Dzień dobry. Słuchając tych afirmacji codziennie, pozbędziesz się blokad, które stoją ci na przeszkodzie do lepszego życia. Twoje życie stanie się piękniejsze, łatwiejsze, a twoje marzenia zaczną się spełniać w niesamowitym tempie. Powtarzaj za mną albo po prostu słuchaj ich w każdej wolnej chwili. Nawet jeżeli nie będziesz skupiony bądź zaśniesz, afirmacje będą zakodowane przez Twoją podświadomość. Jak powiedział Budda, jesteśmy tym, co o sobie myślimy. Wszystko, czym jesteśmy, wynika z naszych myśli. Powodzenia. Przyciągam do siebie pomyślność, obfitość i bogactwo. Jestem magnesem na pieniądze. Otrzymuję bogactwo zarówno z oczekiwanych, jak i nieoczekiwanych źródeł. Jestem wdzięczny za swoje życie w dobrobycie. Wszechświat obdarza mnie niesamowitym majątkiem. Z łatwością osiągam sukces. Przyciągam do siebie ludzi i pieniądze. Wydaję pieniądze rozważnie i z radością. Mój portfel jest zawsze pełen pieniędzy. Otrzymuję wszystko, o co poproszę. Wspaniałe rzeczy przydarzają mi się każdego dnia. Jestem bezpieczny. Żyję wygodnie. Zasługuję na bogactwo. Zarabiam więcej pieniędzy niż potrzebuję.
Robię to, co chcę i to, co kocham. Jestem spełniony. Przyciągam jeszcze więcej dobrobytu. Podróżuję, kiedy tylko mam na to ochotę. Zasługuję na miłość i szczęście. Spełniam swoje marzenia. Realizuję swoje plany. Jestem doceniany. Mój umysł nie ma limitów. Kocham swoje pieniądze. Jestem nie do pokonania. Jestem wszechmocny. Wszechświat przynosi mi bogactwo. Otrzymuję jeszcze więcej pieniędzy. Każdego dnia w moim umyśle kreują się nowe pomysły. Z łatwością zarabiam pieniądze. Jestem wolny jak ptak. Staję się lepszy każdego dnia. Cieszę się ze wszystkiego, co otrzymałem. Moje życie to miłość i szczęście. Kocham i przyciągam pieniądze jak magnes. Przyciągam do siebie pomyślność, obfitość i bogactwo. Jestem magnesem na pieniądze. Otrzymuję bogactwo zarówno z oczekiwanych, jak i nieoczekiwanych źródeł.
Jestem wdzięczny za swoje życie w dobrobycie. Wszechświat obdarza mnie niesamowitym majątkiem. Z łatwością osiągam sukces. Przyciągam do siebie ludzi i pieniądze. Wydaję pieniądze rozważnie i z radością. Mój portfel jest zawsze pełen pieniędzy. Otrzymuję wszystko, o co poproszę. Wspaniałe rzeczy przydarzają mi się każdego dnia. Jestem bezpieczny. Żyję wygodnie. Zasługuję na bogactwo. Zarabiam więcej pieniędzy niż potrzebuję. Robię to, co chcę i to, co kocham. Jestem spełniony. Przyciągam jeszcze więcej dobrobytu. Podróżuję, kiedy tylko mam na to ochotę. Zasługuję na miłość i szczęście. Spełniam swoje marzenia. Realizuję swoje plany. Jestem doceniany. Mój umysł nie ma limitów. Kocham swoje pieniądze. Jestem nie do pokonania. Jestem wszechmocny. Wszechświat przynosi mi bogactwo. Otrzymuję jeszcze więcej pieniędzy.
Każdego dnia w moim umyśle kreują się nowe pomysły. Z łatwością zarabiam pieniądze. Jestem wolny jak ptak. Staję się lepszy każdego dnia. Cieszę się ze wszystkiego, co otrzymałem. Moje życie to miłość i szczęście. Kocham i przyciągam pieniądze jak magnes. Dziękuję, kochani.